Słuchajcie, dzisiaj opowiem wam troszeczkę o takim science fiction, o takim troszeczkę, słuchajcie, filozofowaniu i science fiction. Wiadomości podprogowe. Jak przekazywać wiadomości podprogowe i jak to robią na przykład wielcy, czy też mali, ale myślący, że po prostu... Stop, stop. Bogaci, nie wielcy, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Nie wielcy, a bogaci tego świata. Bo to, że jesteś bogaty, nie znaczy po prostu, że jesteś wielki. No bo to wiecie, jest wiedza, inteligencja, no i uduchowienie. Wiecie, jak to jest. Ale słuchajcie. Najpierw zrobimy czyszczonko. Geil. Super geil. Super, super geil. Spokojnie. Przeczyściliśmy wszystko. Później przetkamy. Przetkamy wszystko, może się uda. Kto wie. Słuchajcie, teraz Jan niezbędny w kuchni. Co to może być? Ja nie mówię, że tak było, że tak jest. Ale co ta reklama może sugerować? Bogaci po prostu mają pieniądze, żeby bawić się reklamami. I nie tylko. To jest loża szyderców polega na tym, że bogaci mają czas na głupoty, zabawy itp. itd. I wiadomości podprogowe to jest Jan niezbędny w kuchni, tak? Powiedzmy, że jest jakiś bogacz o imieniu Jan i ma powiedzmy jakiegoś tam Feniksa, jakiegoś i ucieka na Bali na przykład, albo na Balach. I słuchajcie, i Jan niezbędny w kuchni do grillowania powiedzmy, tak? No, nadawanie, słuchajcie, sygnału satelitarnego to jest coś takiego, że chyba zacznę od nowa, kurwa. Albo nie, stop, dalej, dalej. Jan jest niezbędny w kuchni przy grillowaniu. Czyli jakiś tam gościu daje znak Janowi, nie, że potrzebny jest do tej grupy, która po prostu ma satelitę, nie? Powiedzmy jakieś tam słoneczko ma satelitę. Pan Słoneczko ma satelitę, nie? Czyli jakiś tam sat polski powiedzmy. I on przechodzi z nadawania naziemnego na satanitarny, czyli satelitarny. I z uziemienia ktoś ich wpuszcza tam, żeby sobie mogli nadawać satelitarnie, czyli są troszkę wyżej, bo satelity są całkiem wysoko, nie? A tutaj są uziemieni. Ktoś ich wpuścił. No i ten daje temu drugiemu znać, powiedzmy, ja nie jesteś mi niezbędny w kuchni, żeby grillować. No i Janek tam wymyśla inną reklamę i mu mówi, dobra, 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 słoneczko, ja cię nie kocham, ale cię przetkam, nie? I po prostu <laughs> i tak się bogaci mogą porozumiewać. To są wiadomości, słuchajcie, podprogowe. I zobaczcie, co to jest 6.66 Hz. 6,66 Hz, co to jest. Dobra, no jeszcze taka inna wiadomość podprogowa. Pole elektromagnetyczne, fale elektromagnetyczne działają, oddziałują na mózg człowieka. Nasz mózg i nasze serce wytwarza pole elektromagnetyczne i przez frekwencje, interferencje i frekwencje i serencje można po prostu zaburzyć te fale. To jak rzucanie kamienia do wody. No i teraz słuchajcie, już w tamtych czasach, jak byłem mały, nie, a no taki stary nie jestem, naprawdę. Dziewczyny, naprawdę, jeszcze młody jestem. I słuchajcie, ręce, które leczą, ręce, które leczą, był taki program, nie? Ludzie siadali przed odbiornikiem i patrzyli na to, nie? A on leczył tych ludzi, leczył. No bo to odbiorniki wytwarzają pole elektromagnetyczne i to wiecie, no jest pole elektromagnetyczne, czy tam fale elektromagnetyczne, które są pozytywne i takie, które negatywnie wpływają na człowieka. No tak jak z wieloma rzeczami, czy tam innymi kwestiami dotyczące ludzi. No to w zasadzie wszystko chyba. No trochę tak, słuchajcie, namieszałem, ale myślę, że ktoś tam zrozumie, co tu się dzieje, naprawdę. No i przetkać trzeba, naprawdę. Trzeba przetkać to wszystko, bo to nie wiem, co z tego wyjdzie. No dziwne rzeczy się dzieją i to będzie chyba na tyle, słuchajcie. No, naprawdę.